Witam. Dzień dobry.
No tak by było X D. Gościu, wyjdź kurwa, dotknij trawy, nie? Mimo że jest zimno. Wyjdź na dwór, dotknij trawy. Plułbyś mi do mordy, gościu. A, szkoda strzępić ryja. Nie, szkoda strzępić ryja, naprawdę. Szkoda strzępić ryja. Jeszcze mnie czekają gierki na mainie dzisiaj. Będzie dobrze. Tylko ogólnie streamerowie by tak robili. To nie ma kurwa znaczenia, że jakiś chłop pójdzie, wejdzie i wojsk na wojskowie N-worda krzyknie. No rozumiesz to, kurwa? No nie ma to znaczenia.
Remek, zerknij, zerknij Facebooka sobie na szybko. Od Birtka.
Zerkam. Widzę. Nie mogę tego odpalić. Streamer, jakby był wojskiem, to streamerom by N-wordy krzyczeli. O baben, matko boska. Ale by się bany posypały. Dotknij trawy, bo co chłop siedzi mając trzydzieści lat, założy rodzinę. No i właśnie o to chodzi, no. Bo to jest moje życie, to jest moje życie. Nie mogę żyć jak chcę. A jak mi jakiś edgy boy pisze, że on by wyzywał N-wordów, w Lidze Legend był voice chat, to ja tracę jakąkolwiek nadzieję na tego chłopa. I nawet jeżeli to pisze for fun, to nie ma żadnego znaczenia.
Jak pojawił się uśmiech na twarzy Remo, jak zobaczyłeś?
Tak, tak, me mega, mega mnie to śmieszy, nie? N-word by wyzywał. Kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, wchodzimy tutaj? Ciekawe, czy to jest bejcik. No. Szkoda, bo to jakieś trzydzieści złota w first strike'u.
Idę.
Ty.
Uwo- o ja.
No i sporo tu osób jest. Braum Lucian wywalony mają. Ty, no możesz... A nie, masz pewnie kół wzięte.
Wiesz co? Idę, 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 pa! BUM! I pu!
Dobra, spalił flasza.
W sumie spoko. Będzie musiał typować do bazy.
Ja go zabijam. Żartowałem.
Ale wiesz co?
To jest dobre, to, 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 to jest okej, to jest okej.
Przerwałeś mu recalla, właśnie traci miliony. Tak. Jest okej.
Jeszcze, raz, jeszcze, jeszcze kolejny raz przerwane jak coś. Ej, ale nie puszuj, ej, co ty robisz?
No ale tylko dobiłem, no stary, trzy miliony mam.
A, a, sorry, sorry, przepraszam, nie, kurwa.
Dobra.
I mi już odpierdala, nie?
Dobra.
Ty, nie wiem, gdzie jest Gragas, człowieku. Gragas się zmalował, bo Kennen Expa stylował chyba. Dobra, jest. I zajebiście to wyszło, ty.
Dobrze, dobrze jest.
A może jakiś dive topa? Może napisać. Tylko nie wiem, czy zdąży przyjść.
A, wiesz co, nie chcę mu tam dyktować.
Wydaje mi się, że zdąży, zdąży.
Nie, on robi co chce, nie? Więc po prostu spingujemy, że flash, flash, teleport.
Oj.
Nie, teleport ma. Stary, wiesz, on nie typuje? On jest debilem, że nie typuje, imo.
Mo może, może spingować co najwyżej, może spingować. O.
A spingowałem teleport, niech myśli, że spalił, to może chętnie przyjdzie.
Człowieku, w jego do bazy cofnął, kurwa, po longsworda, co się dzieje?
A mu oranie rozrobiłem.
Oj.
Teraz, doda- teraz by dive siadł.
Nie w tę stronę, nie w tę stronę rzuciłem. No i zobacz, zobacz jaki dive easy, nie?
Siadłby dive, widzowie.
Eee, nie trafiłem E.
Come, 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 before Rengar comes.
I'm a man without a country. Perhaps I'll take this one.
A może Blucha użyć na moje W?
Musiałem. W ogóle nie dałem, zabrakło mi jednego autoataku, żeby mieć stuna na furii i nie, nie, nie nabiłem, no nie. Jejku, czemu się tak podjarałem, tak za chuj zagrałem, dobra, frizuję go.
What can they do to me that they have not?
Ale, ale mógł być, nie? Viego na dive na topie, mógł być, mógł być. Zrecallował. Ale dobra, no to też jest moja wina, nie? Zagram tutaj poprawnie, to byśmy go zabili. I wtedy by stracił creepy pod towerem i to byłoby super. Takie jeden na jeden. Jak on traci wave'a, naprawdę, bierzemy w ciemno.
Jeszcze mi Stanach puszczacie.
Nie wierzę.
Nice, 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 super. Jeszcze dobra fala jest.
Time to crack the upper crust.
Dobrze zagrał Viego. Dobrze zagrał. Good job, napiszę.
Kogo mam banować? W Stanach? Nie, problem tylko zbanuję, co mówi, że przeciwnika wojska ma. Jezu. Na dwudziestolecie wchodzi wojskom
Proszę spierdzielaj.
The meat.
i LigaLegend zmienia się na lepsze o tak trzykrotnie, nie?
Show them there is more to life.
Na szóstym levelu go zabijamy, widzowie.
No prison can hold.
O kurwa, ale bait.
Albo nie.
O lol.
Dobra, jest wave z katapultą, możemy cofnąć.
Co się dzieje?
Spread my words.
Ale zbejtował chłop, ty. To był taki nie, nieoczywisty bait, mam wrażenie. Zostałem jak dzieciaczek zrobiony.
No time to lick wounds. Always hit the ground running.
Mega się zdziwiłem. Nie wiem, czy on po prostu na kraba nie szedł razem z, z Rengarem na, na Wiegoska. To też jest możliwe. Go, go! Od razu, nie bój się.
Oh, how I missed the free air.
Mam w ogóle R K na człowieku. Ty wiesz, co to oznacza? Ciekawe, czy on co to do bota, czy poszedł do bota? Ile miał many? Już dużo nie miał, ale na E R może mieć.
Zrolowałem.
Go, go, go. Robię poddymie tutaj.
Nie, jest ok.
Their shackles are now my weapons. <laughs> How's that for irony?
Jezu. Dziękuję ci, Lucjan, nie wiem.
Sowing the seeds of rebellion.
I ty, bym, ty byś mógł, ty byś mówił, kogo byś wyzwał, widzu? Co takie ziomki są? Czy mogę udostępnić zbiórkę? Jeżeli to jest na widza, który by wyzywał Onwardów, to tak. Żeby na leczenie psychiatryczne jego.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
It all ends now.
Dziś chuja pogoda? Zgadza się. Ale i tak nie wychodzimy z domu, więc wyjebane. Hehe. Nie, czy wychodzicie?
Nie no, w sumie latem. Ale mi czy...
Nie no, latem to się wychodzi, ale teraz... Trochę wychodzi.
No nie, no czy, czy to zima, czy, czy, czy lato w sumie? Użyj E, użyj E. Idealnie! Jak klikał W, żeby nie mógł kliknąć E. Aaaa!
Then slit its throat.
Flash Cannon. Nice try, nice try. Zbejtowałem drużynę.
Dużo czasu chyba kupił.
Ja tylko Arquela zbejtowałem. Nie wiem w sumie, dlaczego Arquel tak wskoczył, ale...
First time I've had my neck in a noose.
Skoczyłem, bo myślałem, że... A, myślałem, że uda mi się Caitlyn zabić, wiesz? Miałem siódmy level.
Ja za późno, za późno, za późno zobaczyłem i nie chciałem ci mówić, ale no...
W ogóle miałem wrażenie, że miałem zmutowany mikrofon, ja nie słyszałem nawet, co mówisz.
Ken, Ken, Ken bez flasha. A, no nie, po prostu biegłem i ja cię nie zauważyłem, że wchodzisz. Żebym, to bym ci powiedział, że będzie wchodził, ale Kennen bez flasha, Kennen bez
Dobra, dobra.
Chains build revolution, one link at a time.
flasha, nie?
Co za ładny śpiewak operowy.
Revolution now! Topple the hierarchy!
O kurwa. No i Gragas będzie.
Ja może Heralda zacznę, czy nie? Nie, może nie. Co myślisz? Dobry pomysł?
Możesz zaczynać, no.
Tylko to nikt nie idzie, nie? Nie, nie zdążę go zrobić. Nie zdążę, po prostu nie zdążę, no. Muszę odpuścić.
O kurwa.
As long as I draw breath, so does the revolution.
Nie, z, nie jestem psycholem jesteś, a jednak ma flasha, ty.
Odjebałem.
Sorry. Zbejtowałem cię.
Nie wiem, odjebałem, bo miałem trochę cooldownu jeszcze, nie wiem, wszedłem w ten krzak jak idiota. Zagrałem po prostu mega głupio. Trochę mnie, strasznie mnie irytuje to, że nie mogę dać stuna, bo on klika Q W E.
Beautiful a world is without walls.
Zostaje, wiesz, pierwszy stuna i odbiega, i odbiega, i odbiega. Ale nie no, to wiadomo, że mogę zagrać lepiej. Ale no, annoying to jest.
No zrób to, please.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never...
Strollowałem, no, strollowałem, widzowie.
I must show them there is more to life.
Ajajaj. Ale dobrze, że bot jest ahead. Wydaje, że oni to ciągną.
Only sheep need a leader.
Tower już biorą. O, Access to Dla Grandexa darmo zjada. Subik.
But let loose a killer.
A dziękuję, dziękuję, Akcja.
Nie wiem, co Mercedes zbudowała się tego Gragasa. Aha.
Only a strong
Zajebiście.
Nie, strasznie źle na tym tradzie wypadłem.
Bez flasha jest chyba de... O nie, o nie.
Stary, ja ginę. No nie, nie, jednak nie.
Dobra, nice. Rakan, Rakan wejdzie. No kurwa, pinguje. Czekaj.
Even death cannot kill me.
Nie mogę! No nie mogę, no nie mogę, no nie mogę! Jezu, jak to jest annoying!
Ja pierdolę, jaki fart, kurwa, no! Prawie oddał tysiąc złota!
Their shackles are now my weapon. How's that for I? Fought for the cause.
Tak źle gram, nie? Wszystkie sobie gierki mam.
Muszę wjechać na jakiegoś dobrego czempiona.
No more, no more.
Wziąłem właśnie Renektona, pomyślałem, dobra, już bez wymówek, kurwa, Renekton, ale też nie popisałem się tym Renektonem.
That's okej.
You thought you were in trouble. Fingers king they'll never meet.
No jak, jak oni tak grają na tym bocie, to zaraz wracam, daję tysiąc złota, nie?
I must show them there is more to life.
Nie no, jest turbo lipa.
Co poszło, przegraliśmy. A tak średnio, wiesz co, w ogóle nie jest za dobrym wyborem na
Czekaj, kurwa. Czemu ja na Kennena jestem?
The bluer the blood, the sweeter it spins.
Nie, nie. Puszczę.
I co mam zrobić na Kennena?
Whatever they bring,
Dobra,
O kurwa. Słabe.
we will rip the power from their cold, dead fists.
Jest jakiś plus. Kennen nie ma erki, Rengar martwy, Lucian bezpieczny. Może, może oszukujesz sam siebie, ale...
I died many deaths in my cell.
Koniec końców jest to jeden za jeden. I tego Drake'a prawdopodobnie weźmiemy.
weźmiemy, weźmiemy.
I used to be locked up, but I didn't care for it.
Jak słyszę też jest okej.
Nie wierzę.
To jest okej. To uwierz, Krzywu. Musisz uwierzyć.
Nie wiem, jakby ja padłem w locie, nie?
Dobra.
Dałem...
No i Lucja, może to jest koniec gierki możliwy. Nie no, ja mogę stać, ja mogę zawsze Erkę Kennena później.
Once you've seen the truth, can't keep living the lie.
Good du God duo, two apes. A że ja, że jestem apem, kurwa, wygrywam im bota, jeszcze takie coś gada, nie, chłop.
You're part of the problem!
Ej, a damage ze skoku Rengara nie jest możliwy do zdodżowania, nie? Freshness na przykład.
Their shackles are now my
Nie jest, zmienili to.
Nie jest.
weapons.
No to ja byłem martwy raczej.
How's that for irony? Call it redistribution.
Close, close. To jest Kennen, to jest Kennen. Zaraz oddawano jest tysiąc złota, patrz.
No, oddali. W ogóle nie wiem, czemu jest ta walka. I patrz, pinguje mnie!
Jak czemu?
Mnie! Ping me! Ping me, no. Pinguj mnie, kurwa. Pinguj mnie.
Tradition is a crutch for the...
Cry, kid. Cry, kid. Like, like it.
Je, je, że... Nie, no, twoja, twoja wina, twoja wina, że oddali tysiaka jak coś, no.
Sorry, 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 że byłem kurwa w bazie, nie stepowałem od razu. Yy, tam, faktycznie. My bad, my bad.
Kurwa, jak to
Okej, stupid.
I was born a mage.
A w ogóle idealną predykcję dałeś, zaraz się wyjebią. I właśnie to się stało.
Ale to, to, to widać, to widać, bo oni nie myślą o tym, że Kennen kurwa nie ma Kennena, no, Kennen ma flasha.
Widać, nie, ja wiem, że to widać, ja wiem, że to widać.
I że Gragas gra w taki sposób, żeby spróbować ich zbejtować, to, to jest oczywiste. I chłop, który ma milion zero, oczywiście kurwa gierki nie skieruje, no jak Random Feud T V. Niektórzy ludzie są po prostu niezdolni do wygrywania gier komputerowych. Masz okazję zrobić na F dziewięć, to po prostu tego nie wykorzystasz. Grasz głupio, nawet nie pomyśl o tym, że może być Kennen, no to przecież to wystarczy pomyśleć. Tak to wygramy. Wygramy to w taki sposób, biorę R K Kennena, robię V pięć, no tak, tak to wygląda właśnie. Zobaczycie.
Ja, okej. Okay. Daleko jest.
A mage seeker tried to test me once.
Nie, nie pisz tak. Wiesz co, dziękuję za pozdrowienia, ale, ale ta wiadomość wcześniej, że o tych żyłach to niepotrzebna zupełnie, widzu.
Zamykamy go, zamykamy go, zamykamy go. Dobra, jest, jest killek.
Zupełnie niepotrzebna. Nie wolno takich rzeczy pisać.
No i fajnie.
Nawet w formie żartu, nie?
Jaki, jaki żyła?
Nie, gość mówi, że już, za, że, że chce ten, ukrócić swoje życie, że nie może już słuchać.
Ja pierdolę.
Nie, takie gadanie. Dzi- dziwny donate, no niepotrzebne to było.
Is how we make a getaway.
No ludzie są różni w internecie.
Took prison for me to find liberation.
Różni są różni.
Niestety.
Ale no, muszą się niestety dostosować do pewnych norm, które obowiązują nas.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Tak to jest. Trzeba się dostosować.
Mezik Sierra, thank you for the sub. Dobrze, Romek ma normalnych widzów? Ja mam całkiem normalnych.
Every Demacian a king.
Naprawdę.
Zwłaszcza ten, ten twój moderator najnormalniejszy, Gocyk.
Już nie, już nie moderator, już zwyzwał Bruce'a, musiałem mu zabrać prawa moderatorskie.
Dobrze zrobiłeś. Impostor to był.
Pomijam tych twoich widzów, którzy pisali, że jak, jak będę wychodzić z psem, to my, to, to, to był taki jeden, co pisał takie rzeczy typu, że jak e, ktoś, kto, że wyjdę z psem, to mnie zadźga, kurwa. To to całkiem normalny był V I P, nie? I mi się daje, że całkiem normalny V I P był.
<laughs> A Dasiu to był. Dasiu? Dasiu.
Ta, ta, ta. I ty mówiłeś to, to w taki sposób, że on tak już ma, on tak już ma. On tak zawsze mówi.
On taki jest.
<laughs> To kurwa jest w ogóle, nie?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
O kurwa, o Jezu, ja mogę dwóch, dwie osoby zabić. Przepraszam, nie widziałem, że ona jest low.
I tak spoko jest. Idę Drake'a robię.
Dobra, to jest okej. Nasz, nasz, no normalnie. Jak ci idzie z tym Drake'em? Zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę.
Ej, ja robię tego Drake'a solo? Tu nikt nie chce pomóc?
Yy, no właśnie chcieli na Shora, ale wyjebane w nich mamy. Niech, niech się wkurwiają, niech się wkurwiają. Niech się wkurwiają, niech się wkurwiają, niech nas wyzywa.
No, niech się wkurwiałem.
No te wszystkie kurwa słowa.
Chyba to wieczność będę robił właśnie, o.
Idę, pomogę ci. Może Rengar przyjdzie, mnie zabije.
Czekam na taki finał, aż będę robił solo, ty nie przyjdziesz, przyjdzie Kennen i najebie i weźmie Drake'a.
No nie, spokojnie.
<laughs> Mogło, mogło się to wydarzyć.
To, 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 jest, to jest ogólnie niegłupie, co my robimy, bo bierzemy dwa obiektywy naraz.
Przed.
Wydaje mi się, że oni nie są w stanie zaakceptować, tak by ogarnąć tematu, że na, na Shora, na Shora robimy, a my, ja, Sylas i konkretnie ty robimy zerowe obrażenia w Nashora.
Stay one step ahead of the conflict brings truth.
To prawda.
Jak coś, jesteśmy tylko tankiem. Siusiak pyza. Dziękuję ślicznie.
Mogę tepnąć?
To teraz Arquel musi Mąciaka impostora.
Ej, tepnę na plecy może, co? Czy nie?
Kim jest Mąciak?
Nie, dobra, nie ma, nie ma.
Kim jest Mąciak?
Mąciak? Mój widz. Krybent. A co z Mąciakiem?
Coś zielona żerka gada, że teraz ty musisz go wywalić z moderacji.
Ciaka. Eee, a, nie, a za co w sumie? Dzisiaj fizowaty jakiś, w sensie rozłam jest.
Nie wiem.
Nie wiem, co z fizowaty, muszę mi pokazać.
Co, obrazi się na ciebie?
Chyba, znaczy nie na mnie, ale wiesz co? Awantury są w moderacji.
O kurwa, a ja miał. Ile to zadaje w ogóle? Ej, mało.
Why all they are.
Blade się nie awanturuje, to prawda.
Sometimes
Ale nic, jeszcze przegadam, przegadam to.
pardon yourself.
Zobaczymy. Fizowaty dobry chłopak, on nie ma złych...
Nie gadaj z watym, człowieku.
Nie?
Nie warto, nie warto.
Bo to on był też chyba kiedyś twoim moderatorem, nie?
Their fingers they'll never meet.
Tak, był widzem, widzem był.
I must show them there is more to life.
Ja na, nadal nie wiem, nie wiem czemu uciekł z tego kanału, nie wiem.
I czemu? Co ja...
I teraz mnie atakują, na przykład Xena, jak jestem mówi, to znowu ten dziad P P W pisze. I ja, ja, ja się wpierdalam w niego też. No, to jest taka...
Siedził u Demonza i się zmienił.
Nie no, zawsze oglądał Demonza.
Nie no to...
Flock is just an idiot.
Nie, tam jest takie mocne community, mi się wydaje, w sensie takie agresywne, czy nie? I też się Fizowaty zrobił agresywny.
O kurwa, maksymalny jakiś zasięg, człowieku.
Nie wierzę w tego Gragaska.
Nie no, Fizowaty to ma dobrą mordę, tylko wydaje mi się, że tak samo jak Norbert siedemnaście, się ma, ma, ma swoje momenty w życiu, które, no nie wiem, no bez sensu odpierdala manianę.
After fifteen years in the dark,
Z Norbertem tak, tak samo było.
Norbert, ja go pamiętam Norbert, on taki pojebany był.
No tak, tak, no ale później było X N, się okazało, że jaka kurwa jakaś laska rzuciła człowieku. To jakieś smutne historie kurwa życiowe były.
To mógł tam od razu mówić, że ciężko w życiu i że odpierdala i sorry.
from the rubble,
Nie no, fan Norberta jest lepszy, fan Norberta po prostu farmazoni.
To by...
Ja mam wrażenie, że jak ludzie są skurwysynami dla kogoś i jak streamer będzie skurwysynem dla kogoś, to, to, to tak być nie może. A my jesteśmy tylko kurwa ludźmi, no. Czy ani ja, ani jak Krzychu nie jesteśmy mamonem.
True.
Mamy, mamy, ma, mamy swoje limity. Czy to w sytuacji zboczonego Hektora, czy inny.
No.
I'm a man without
Ale Hektora może na nowy rok odbanuję. Nie wiem, czy warto, czy nie warto. Szczególnie Damun Banale chyba.
Trzeba zrobić po prostu live'a z wszystkimi.
<laughs> Wziąć wszystkich zbanowanych wygnańców.
Tak, tak.
<laughs>
What can they do to me that they have not done?
Śmieszne by było na pewno. Ale to byłby mega błąd, to musieliby po kolei chyba wchodzić do rozmowy. Pushman czeka, ta, no.
O, Pushman to też już da, dawno, dawno u mnie już nawet się nie pytał Unbana, a w dawno długo nie graliśmy.
No, no na sam koniec. Ja nie wiem, czy on jeszcze u mnie siedzi, bo on długo jako zbanowany jeszcze był, ale ostatnio trochę ucichło. Ale w ogóle mam jednego, mam jednego asa w ogóle tak na, na tym, na Instagramku.
O kurwa, nie Ameryki.
Przyszłem ci wiadomości, jakie pisze. Jest mega mocny zawodnik.
A Brown to dobra postać na ten Caitlyn. Nie Ameryki, to czekamy.
Mogą chcieć Drake'a robić, nawet przy trzech inhibitorach raczej nie zrobią.
Puszman to Bakusiowa?
Nie ma opcji.
<laughs> Nie. Naprawdę, to byłbym...
No ja pierdzielę.
Byłbym naprawdę zaskoczony wirtuozerią trollowania wtedy.
Trzeba od razu F, F flash klikać. Dobra.
Kurwa, odskoczył.
Weź mi wyjaśnij, dlaczego w jego ma item, już ci tłumaczę. Kurwa nie wiem. Pewnie chodzi o to, że ma obrażenia zmniejszone na Rengara, jak na niego skacze, albo na Caitlyn od Erki, albo od, od Trapka.
Jarmon, dobrze kappę dałeś na końcu, nie?
Ja nie jestem człowiekiem, jestem tutaj, jestem tutaj na ziemi po to, by zrealizować wizję końca świata.
Ale mi się wydaje, że my możemy jako ludzie kiedyś dojść do autodestrukcji. Nawet nie jacyś kosmici coś, sami się rozjebiemy.
Ale to, to już się powoli dzieje. Jeżeli, jeżeli czegoś, czegoś wymyślimy, to tak jakby naturalne przy sytuacji tego, i, i, ile, ile, ile będzie osób, albo ile, Boże, ile będzie ludzi, no to wydaje mi się, że bliżej niż dalej.
Trochę się niby dzieje. Zasoby, eko, w sensie ziemia, planeta.
Chociaż to dwa tysiące lat tak długo wydaje mi się, ty, ale w ogóle to jest tylko dwa tysiące lat, ile kurwa, ile świat istniał.
A czy wiesz, to jest od, od narodzin Jezusa, nie?
No tak, tak.
A...
My, zachodnia cywilizacja, liczymy ten świat, tak jakby nasze, na, naszą, nasz, naszą cywilizację od tych dwa K, nie? Z tego co, co wiem, czy nie?
Czekaj, jeszcze raz, że nasze co?
Że, że my, za, zachodni ludzie, zachodni, że my liczymy naszą cywilizację od tych dwóch tysięcy, od, od narodzin Chrystusa, plus minus.
Katoli... Chrześcijanie. A czy wiesz co, nie cywilizacja, tylko czas liczymy.
Tą naszą, naszą erę, naszą, naszą erę, naszą erę taką, takiego, takiego człowieka, gdzie się dowiadujemy.
Dobra, no ale... I to nie jest dobra miara, nie? To jest taka miara kościelna.
No tak jest, no tak jest, no tak jest, tak jest, no tak jest, tak jest.
No i tak ludzie mierzą, ale...
No oczywiście, że tak jest, tak jest. Bardziej pamiętamy, o wiele, o wiele rzeczy pamiętamy, wiemy więcej. Oczywiście tak jest, oczywiście tak jest. Dobra, zaraz mi powiecie, że wy myślicie, myślicie częściej o, o tym, co było wcześniej.
Imperium Rzymskie, myślałem, że powiesz.
No nie, Imperium Rzymskie to no też czasy, nie?
A nie, bo jest to właśnie mem, ja tego w ogóle nie czaję, że ludzie myślą o Imperium Rzymskim.
To jest bait.
Znajoma była i ja ją pytam, ej, czy tak serio myślisz, że oni myślą o tym Imperium Rzymskim? Bo mi się wydaje, że oni trolują po prostu. Nie, normalnie na TikToku dziewczyny pytają swoich chłopaków i każdy tam prawie odpowiada, że myśli o Imperium Rzymskim i w ogóle jakoś rozwija tę wypowiedź. Ja mówię, no nie no, ja nigdy nie myślę, Hiszpan też nie myśli, nigdy nie, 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 nie pytałem jakichś moich znajomych.
No do... Nie, nie, nie. Dobra, dobra, dobra. Mam wrażenie, że niektórzy rozumieli w ten sposób, że ja myślę, że my żyjemy dwa K lat. A wcześniej nic nie było. Albo były małpy.
Dalej.
Proszę, proszę o po powagę. Proszę powagę. Imperia przed naszą erą były bardziej rozwinięte niż średniowieczna Europa. Kurwa, człowieku. Ta, a małpy dorównują inteligencję ludzi. No tak, no tak jest, tak jest. No tak jest. Streamerom przede wszystkim.